Mam poczucie, że jesteśmy najbardziej przemęczonym pokoleniem w historii, często z bardzo nieoczywistych powodów. I 20 takich nieoczywistych sposobów na dodanie sobie energii przygotowałem. A jeśli podobają Ci się filmy na tym kanale, subskrybuj i oglądaj do końca, tak najlepiej się nam odwdzięczysz. Pierwsza rzecz, ogranicz liczbę codziennych muszę. Żyjemy w czasach ciągłego muszę. Pracując z ludźmi w moim małym coachingu, nie zliczę, ile razy słyszę ten syndrom. Muszę to, muszę tamto, muszę wysprzątać, muszę uprać, muszę wyszykować, muszę tam być. Taka ciągła zajętość to też ciągłe podejmowanie decyzji, dokonywanie logistyki w głowie i planowanie na bieżąco. Dojazd tyle minut, ubranie się tyle minut, korki tyle minut. Trzeba jeszcze zdecydować o tym, jakie buty, jaki kolor do tego, co dokupić. Obserwuj, ile razy w ciągu dnia mówisz sobie, muszę to, muszę tamto. A może nie musisz, może możesz, albo powinieneś, albo wypada. I potem oceń, czy faktycznie masz na to siły i czy nie jest to zbyt kosztowne energetycznie, by na przykład komuś zrobić mikrouprzejmość, a sobie zmarnować godzinę i głowić się jeszcze co wybrać i siedzieć w korkach albo w kolejkach. Budowanie sobie presji w głowie może być bardzo szkodliwe i bardzo męczące. A druga rzecz? Zastosuj tak zwany coffee nap, czyli drzemkę kawową. Wypij kawę i dosłownie chwilę potem zrób sobie 15-20 minutową drzemkę. Kofeina zadziała, gdy organizm usunie część adenozyny, dzięki czemu efekt będzie podwójny. Tylko uważaj, by nie wejść w tak zwaną fazę snu głębokiego, która zaczyna się koło 25 minuty i dalej, bo wtedy będziesz się czuć gorzej po przebudzeniu, do tego rozwalisz sobie wieczorne zasypianie i zaburzysz zegar biologiczny. Mówiłem dużo więcej o tym procesie w moim obszernym warsztacie na temat snu, który linkuję u góry. Trzecia rzecz. Zastosuj info detox. Przeciążenie mózgu to nie tylko podejmowanie decyzji, ale otoczenie się olbrzymim szumem, który tylko się napędza. Jest tyle wątków w naszej rzeczywistości, które w cudzysłowie wypada śledzić. A tu wojna, a tu polityka, tu geopolityka, tu ceny, tu gospodarka, tu skandale, tu nowe seriale, tu nowy film, tu nowa gra, tu nowe coś. Wszystko nas oburza, denerwuje. Oczywiście wypadniesz z obiegu i może to wzbudzać obawy. Określa się te obawy czasem FOMO, Fear of Missing Out. Ale coś za coś. Nie można interesować się w stopniu dostatecznym absolutnie wszystkim i jeszcze do tego prowadzić swoje życie zawodowe i prywatne w zdrowiu. Albo rybki, albo akwarium, albo spokój w głowie i więcej energii, albo ciągła gonitwa za nieustającym ciągiem informacji, nieskończonym ciągiem informacji, szczególnie dostępnym wieczorem. Czwarta rzecz, popraw swoją relację ze smartfonem. I okej, nie będę tutaj świętszy od samego papieża, sam mam problemy z uzależnieniem od telefonu. Towarzyszy nam on wszędzie, jest jak trzecia ręka. Jak w ogóle zobaczyć, czy masz problem? Spróbuj wyjść na miasto bez telefonu. Jeśli dłonie ci się będą pocić, dostaniesz fantomowe powiadomienia w kieszeni i będziesz nerwowo go szukać, mimo że go nie masz, to znaczy, że jesteś jak miliony dorosłych Polaków, uzależniony w jakimś stopniu. Telefon to oczywiście fantastyczne narzędzie, ale też zaszyte ma w sobie niebezpieczne mechanizmy uzależniające, które Paskudnie męczą nasz mózg. Stymulują go tak mocno, że zwykła rzeczywistość przestaje być tak interesująca. Zrób sobie określone godziny w dniu, w których możesz zapomnieć o telefonie, w których leży on daleko i poprawisz swoją relację ze smartfonem i poprawisz swoją energię. Piąta rzecz, dopasuj życie do swojego chronotypu. Możesz być chronotypową sową i kochać wieczorne godziny z skowronkiem i dobrze się czuć rano i przed południem, a możesz mieć inny z 6 chronotypów. To nasz naturalny proces w organizmie spowalniania i przyspieszania aktywności w ciągu dnia. Naturalny, bo organizm sam na przykład obniża naszą temperaturę, gdy szykuje się do snu. Sam, z siebie. A podnosi, gdy stwierdza, że czas się wybudzać. Podobnie z poziomami niektórych hormonów. Czasami też może domagać się drzemki, gdy masz na przykład chronotyp tak zwany drzemkowy. Wszystko o chronotypach, w tym jak je u siebie rozpoznać, omówiłem w warsztacie o śnie, który ponownie polecam i linkuję u góry. Szósta rzecz. Nie siedź po ciemku. Jeśli możesz, to codziennie rano daj sobie malutką kąpiel słoneczną. A jeśli za oknem jest ponuro i ciemno, to zapalaj światła w domu i w pracy. Nie siedź jak szczur w piwnicy. Cały organizm musi wiedzieć, że teraz nie układasz się do snu, ale jest czas na działanie. Ekspozycja na światło, czy słoneczne, czy to sztuczne, pomaga się obudzić, reguluje twój zegar biologiczny. Intensywne światło rano i ciemność przed pójściem spać może też odrobinę poprawić twój zegar biologiczny, no i poprawić twoją energię na co dzień. I siódma rzecz, i to jest ciekawe, nie pij kawy zaraz po przebudzeniu. Tutaj mogę cię zaskoczyć, ale picie kawy jako pierwsza rzecz z rana może narobić więcej problemów niż pomóc. Optymalna godzina na picie kawy to 9 do 11 rano. Dlaczego? Okazuje się, że kofeina istotnie wpływa na niektóre procesy w naszym organizmie, w tym procesy hormonalne. Naturalnie też po przebudzeniu mamy najwyższy poziom hormonu kortyzolu, który nas rozbudza z rana. Naturalnie, zupełnie. Ten hormon jest elementem cyklu hormonalnego związanego z naszym zegarem biologicznym. Wieczorem naturalnie spada nam temperatura, rośnie poziom melatoniny, jak robi się ciemno, a kortyzol spada. Idziemy spać. Rano kortyzol rośnie, wypiera melatoninę, temperatura ciała naturalnie rośnie i rozbudzamy się. Kawa z samego rana na szczycie kortyzolu może zaburzyć jego uwalnianie się i zaburzyć naturalny cykl rozbudzania się. Wręcz zadziałać gorzej, bo może go poniekąd zastąpić, wręcz sparaliżować, upośledzić nasze codzienne wytwarzanie kortyzolu. Stąd niektórzy kawosze budzą się kompletnie nieprzytomni i muszą wypić kawę, a to już krok od niebezpiecznego uzależnienia się albo już poważne uzależnienie od efektów kofeiny i rozregulowanie zegara biologicznego. Więcej energii będziesz mieć, jeśli będziesz pić kawę między 9 a 11, czyli po górce kortyzolowej.
Ósma rzecz. Zmniejsz decyzje związane z jedzeniem. W czasach olbrzymiej zajętości można dostać zawrotu głowy. Kiedy jeszcze codziennie trzeba wymyśleć, co do jedzenia, ugotować to, pójść do sklepu. Stąd lepiej na przykład w weekend planuj sobie jedne duże zakupy oraz obiady i gotuj więcej niż na jeden dzień. Ogranicz podejmowanie decyzji w tym zakresie. Unikniesz paraliżu decyzyjnego, jedzenie będzie szybką sprawą, prostą decyzją. To z pewnością odciąży twoją głowę, no i doda ci energii. A przynajmniej nie zmarnuje. No chyba że jedzenie jest tak dużą częścią twojego życia, to wtedy nietypowe i nowe przepisy planuj z poważnym wyprzedzeniem, tygodniowym. Dziewiąta rzecz. Ćwicz lekko i regularnie. Ruch redukuje stres i obniża poziom kortyzolu w dzień. Reguluje metabolizm i doskonale wpływa na samopoczucie. Z tak zwanego trójkąta dobrostanu człowieka, w którym mamy sen, jedzenie i ćwiczenia, to właśnie ten element możemy zredukować do zera, w sensie możemy nie ćwiczyć. I to będzie duży błąd. Brak ćwiczeń paradoksalnie prowadzi do mniejszej energii, za to lekkie ćwiczenia 3 razy w tygodniu po godzinie spaceru, lekkich ćwiczeń aerobowych może zmienić bardzo dużo w twoim życiu i dodać ci olbrzymią ilość energii na co dzień. Dziesiąta rzecz, która może nam odbierać energię, to potencjalne choroby. Chorób, jakie powodują zmęczenie, jest naprawdę wiele. Wymienię jednak te, które powodują przewlekłe zmęczenie i może ich z wierzchu na tą chwilę nie widać. Omówię je tylko hasłowo, detale trzeba skonsultować ze swoim lekarzem, jeśli coś podejrzewać i rozpocząć leczenie, inaczej nie pozbędziesz się ich. A będzie to choroby autoimmunologiczne, reumatyzm i tym podobne. Anemia, braki żelaza w diecie, co powoduje niedotlenienie komórek i braki w energii w konsekwencji. Oczywiście choroby nowotworowe, których często na początkowym stadium zupełnie nie widać. Syndrom ciągłego zmęczenia z dużych liter. Tak, to jest taka choroba. Jest ona bardzo poważna, bardzo rzadka i przykuwa chorego do łóżka, raczej nie da się jej ominąć. No i jest jeszcze fibromialgia, choroba bólowa, która prowadzi do ciągłego zmęczenia. Alergie żywieniowe, jak najbardziej, niedoczynność tarczycy, której też często nie widać, czy choroby psychiczne, takie jak na przykład bardzo popularna i powszechna depresja, która jest chorobą witalności, spadku energii, nie masz siły na nic. 11. rzecz, odstaw alkohol i to jest mega sposób na zmęczenie. Jedną z poważniejszych rzeczy zaburzających regeneracyjny sen i drenujący organizm z sił są używki, zaczynając od najpopularniejszego alkoholu. Alkohol nie tylko zaburza poważnie sen, nawet to jedno piwko, pite w cudzysłowie do snu, już tworzy zmęczenie. Ale alkohol zatruwa każdy element naszego organizmu, od mózgu przez jelita i wątrobę. Spustoszenie, jakie nawet małej ilości alkoholu robi, Sprawia, że regenerujemy się wolniej, mamy mniej energii i nawet tego nie czujemy w takim bieżącym funkcjonowaniu. Po prostu nie wiemy, skąd u nas taka słabość, a to się okazuje, że to wieczorne piwko. Więc odstaw alkohol, jeśli chcesz mieć więcej energii. 12. rzecz. Pozbądź się wieczornej zemsty prokrastynatora. Coś, o czym regularnie wspominam przy okazji mojego kursu i książki Pożegnaj prokrastynację, czyli o syndromie utraconej kontroli. W większości z nas dzień wygląda tak, że robimy non-stop coś dla kogoś, albo musimy i trzeba, nie pozostaje nam wiele czasu na rzeczy dla nas samych. No i przychodzi wieczór i jest to najlepszy czas, kiedy już nikt nic od nas nie chce i możemy zasiąść do choćby bezmyślnych rozrywek, zarywając tym noc, ale odzyskując choć odrobinę poczucia kontroli nad własnym dniem. Mścimy się za brak kontroli nad życiem na swoim śnie, co odbija się na naszej energii w ciągu dnia. Zwalcz to, będziesz mieć więcej energii i po czasie więcej kontroli nad życiem. To jest ten paradoks tego, że siedzimy po nocach tylko dlatego, że nie mamy poczucia kontroli, a potem mamy jeszcze mniej kontroli i ten kołowrotek się dalej toczy. Przerwij to, idź spać zgodnie z twoim chronotypem, a zobaczysz, jak inne rzeczy się będą prostowały. 13. rzecz. Zrób przegląd dnia przed snem. Najprostsza forma zapisywania swoich planów czy przemyśleń do dziennika, nic wyszukanego, po prostu poukładanie myśli, spostrzeżeń i proste rozplanowanie dnia kolejnego daje dużo lepsze zrozumienie problemów, z jakimi się zmagasz oraz niesie pewną ulgę wykonawczą. Masz choćby mały plan, więcej pod kontrolą. Tak zwany journaling, czyli prowadzenie prostego dziennika, działa bardzo energetycznie, zaskakująco energetycznie i nastawia pozytywnie i nawet w trudnych momentach w życiu. 14. rzecz. Redukuj stres decyzyjny. Codziennie stajesz przed szeregiem wyborów. Jakie ubranie, jakie śniadanie. Jedzenie już omówiliśmy, ale stres decyzyjny dotyczy innych obszarów życia jak najbardziej. Zacznijmy od garderoby. Najlepsza jest ta minimalistyczna. Kilka podstawowych ubrań, które łatwo ze sobą łączyć. Podobne koszule, spodnie w neutralnych kolorach, uniwersalne marynarki. Ustal też poranną rutynę, porządek działań każdego ranka. Wstań, umyj się, 10 minut rozruchowych ćwiczeń, zjedz śniadanie, dopiero potem sięgaj po smartfona albo idź na spacer, ewentualnie gdzieś dodaj ścielenie czy inne aktywności, ale ustal to tak, by ranek nie zabierał ci energii, tylko ją dodawał. Uprość też listę zadań, nie korzystaj ze skomplikowanych aplikacji do planowania, jeśli nie musisz. Wyznaczaj maksymalnie 6 zadań do realizacji każdego dnia, 3 takie super obowiązkowe i 3 dodatkowe. Ograniczaj wybory zakupowe, wybieraj swoje ulubione marki i jak nie masz siły, to nie kombinuj, nie eksperymentuj. Jak lubisz jeden chleb, to kupuj tylko ten. Nie komplikuj sobie decyzji na zakupach, jeśli nie masz na to energii. Ja osobiście mam z tym problem i ja nie zliczę, ile ja godzin czasami potrafię spędzić nad głupim wyborem jakiejś małej elektroniki, prostej elektroniki. A jednak.
Ogranicz powiadomienia w smartfonie. Można paroma przyciskami wyłączyć niemal wszystkie powiadomienia na górnej belce smartfona. I to jest ciekawy test. Czy bez powiadomień będziesz sięgał do tych wszystkich aplikacji, czy jednak niektóre odejdą w kompletne zapomnienie i przestaną zjadać ci uwagę? Zrób sobie ten eksperyment i odinstaluj te, które dłużej niż 2-3 tygodnie po prostu nie były otwierane. 15. rzecz, która oszczędzi ci sporo energii. Korzystaj z szablonów. Masz pewne powtarzalne sytuacje, na przykład w korespondencji z klientami. Korzystaj z bazowych szablonów odpowiedzi lub ofert. Ułatwiaj sobie życie w gotowaniu i kupowaniu składników, podpieraj się sprawdzonymi przepisami. Korzystaj, gdzie możesz z szablonów. Ja nie zliczę, ile mam dokumentów tekstowych, różnych odpowiedzi na standardowe pytania od klientów, zapytania i no cóż, oszczędzam tym masę czasu i masę energii. 16. rzecz, bardzo ważna, uważaj z cukrami. Oczywiście cukier, nawet ten prosty, dostarcza bezpośrednio energii do organizmu i tego potrzebują choćby sportowcy. Jednak istotne jest, by zrozumieć, że w naszej codziennej diecie nie potrzebujemy go szczególnie wiele. Przesadzanie z cukrem zaburza naszą florę jelitową, powoduje stany zapalne w organizmie oraz dieta bogata w cukier może wzbudzić stany przedcukrzycowe lub cukrzycę. Stąd na przykład po bardzo obfitym obiedzie z węglowodanami złożonymi albo po słodyczach wiele osób czuje senność i spadek energii, pomimo że do organizmu trafiło jej w formie glukozy bardzo wiele. Podobnie spadek energii powodują stany zapalne. Cukier warto z diety eliminować. Jakie są skutki? Opowiadam w animacji edukacyjnej, którą linkuję w powiadomieniu u góry. 17. Rób sobie przerwy. Ja wiem, że łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić, ale przerwy na przykład po 90 minutach pracy są konieczne. Nie dlatego, żeby się poobijać, ale dlatego, by nie stracić w tej pracy zdrowia psychicznego i fizycznego, odzyskać skupienie. Trzeba robić sobie przerwy. To długoterminowo podnosi satysfakcję z pracy i w konsekwencji prowadzi do lepszego skupienia i większej energii. 18. rzecz. Ustal konkretne dni na konkretne działania. Ustal sobie, że sprzątasz tylko w jeden dzień tygodnia, pierzesz w inny dzień, w jeden dzień prasujesz i w jeden dzień idziesz na duże zakupy. Unikaj spontanicznego wrzucania się w wir obowiązków domowych, bo można robić niektóre rzeczy bez końca. Ja na przykład od paru lat nie widziałem dna kosza na pranie. No ale co z tego? Można być zajętym bez końca i prać bez końca. Pranie nigdy się nie kończy. A od takiej pracy ręce się tylko rozciągają aż do ziemi. Stąd lepiej mieć porządek w harmonogramie i stawiać granice. To zdecydowanie doda ci energii w dni, w które nie trzeba robić nieprzyjemnych obowiązków, które są, no, <laughs> nieprzyjemne. 19. rzecz. Spędzaj czas w naturze. Nic tak nie odpręża, w szczególności gdy mieszka się w mieście, jak spacer w przyjemnym lasku, dolince czy kontakt z naturą. Niektórzy nazywają to kąpielami leśnymi, ja to po prostu określam czasem spędzonym aktywnie na świeżym powietrzu. Widok natury uspokaja, oczywiście pod warunkiem, że aura też jest sprzyjająca. Nie polecam nikomu spacerków na nieprzyjemnym deszczu czy śniegu sypiącym prosto w oczy.
No i 20. rzecz. Zidentyfikuj dług snu. Niedospanie może czasem sączyć się niezauważenie, jak w przypadku zarywania nocy po nocnej zemście prokrastynatora. Pozornie niektórzy śpią 6 godzin i czują się, przynajmniej na pierwsze spojrzenie, okej, ale pod skórą odkłada się zmęczenie. Jest jednak dość prosty sposób, by sprawdzić nasz poziom długu snu. Jeśli zasypiasz do 20 minut, to jest to okej czas. Optymalnie między 5 a 15 minut to zdrowy czas na zasypianie. Sprawdzisz to oczywiście na czuja, bez stopera, no mniej więcej wiemy, jak zasypiamy. Jeśli zasypiasz od 3 do 5 minut, to możemy mówić o lekkim niedospaniu. Od 1 do 3 minut mówimy o niepokojącym długu snu, a wszystko poniżej 1 minuty to olbrzymi dług snu. Nie wątpię, że są oglądający ten film, którzy kładą głowę na poduszce i już śpią. Życzę Ci uregulowania tego. Dziękuję za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.